Rozmowy, miłości i chleba. W naszym domu żyje się tak, jak wiele innych osób żyje. Tu serce nasze codziennie mocniej bije. Gdy jesteśmy w tym domu, to nie czujemy samotności. Niektórym brak jedynie tylko dowodów miłości. Szybko biegnie życie i mijają nam lata. Człowiek się starzeje i wszystko to, co otacza świata. Pozostają w pamięci czyny i miłe wspomnienia. Z biegiem lat i nasz dom jednak też się zmienia. Dla zdrowia dwa razy w tygodniu ćwiczenia gimnastyczne uprawiamy. W chórze od lat stare i nowe piosenki chętnie śpiewamy. Wykonywane przez nas prace ręczne już wiele osób widziało, a na corocznej wystawie z owacją podziwiało. Przy muzyce i tańcach trzy razy w tygodniu herbatką gasiliśmy pragnienie. Natomiast w południe dostajemy, dostajemy treściwe pożywienie. Wspominamy dziel, dzielenie się opłatkiem, przy choince kolędy śpiewamy. Każde święto i każdego uczestnika domu imieniny świętowaliśmy. Nasz dom w sercach naszych pozostanie nam drogi. Szczególnym ciepłem ratował niejednego nas z trwogi. Dziękujemy załodze za waszą troskliwość, za pracowitość w opiece nas wszystkich i uczciwość. A kiedy przyjdzie w nowym domu godzina spotkania, będziemy się cieszyć ze słowa powitania. Być może w nas pamięć dawnych chwil poruszy. Popatrzymy sobie w oczy i posłuchamy echo serca i duszy.
Kiedy mówi dzień dobry i dobranoc, i kiedy nic nie mówi, kiedy zamyka za mną drzwi i otwiera po długiej podróży i po powrocie z dalekiej krainy, gdzie budowałem wiersz, czego byłoby żal? Ciszy między naszymi twarzami i słów, które nie zostały wypowiedziane, bo to, co boskie w człowieku, ciągle poszukuje swojego wyrazu. Czego byłoby żal?
całego życia i jeszcze czegoś ogromnego, wspaniałego, poza słowem, poza ciałem.
Cicho płynęła rzeka w dal, a człowiek słuchał szumu fal i wtedy myślał sobie tak, że szczęścia brak. I w swej wędrówce marzył on, aby zbudować sobie dom, gdzie zawsze znajdzie miejsce swe w godziny złe. I w swej wędrówce marzył on, aby zbudować sobie dom, gdzie zawsze znajdzie miejsce swe w godziny złe. Na smutki miał piosenkę swą o ciepłym domu w porę złą i śpiewał często sobie tak, gdy szczęścia brak. Dom to nie tylko ściany te, dom to jest właśnie miejsce twe, gdzie ukochani bliscy są. Dom to jest dom. Dom to nie tylko ściany te, dom to jest właśnie miejsce twe, gdzie ukochani bliscy są. Dom to jest dom. Pamiętaj o nim w każdy czas, że gdzieś na świecie miejsce masz, gdzie ukochane oczy są, miłością tchną. Dom to jest pewna przystań twa, przyjazny bliskich ludzi krąg, czeka na ciebie tam co dnia, niebieśnie trwa. Dom to jest pewna przystań twa, przyjazny bliskich ludzi krąg, Czeka na ciebie tam co dnia, niech wiecznie trwa. Byliśmy młodzi i wszyscy pełni sił, a dzisiaj każdy z nas myśli, jak długo będzie żył.
Wszyscy śpiewamy!
Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat, choć nam uroda więdnie, jak ten jesienny kwiat. Niech żyją.